Zastanawialiście się kiedyś, przez ile lat trzeba oszczędzać pięćset złotych, aby stać się milionerem? Siemanko, z tej strony Dawid, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co Wam da systematyczne inwestowanie pięciuset złotych miesięcznie. Pod lupę weźmiemy różne scenariusze, jeśli chodzi o oprocentowanie oraz czas trwania inwestycji, więc ten film będzie zarówno dla osób, którzy mają horyzont trzydzieści lat i więcej, oraz dla takich, którzy chcieliby inwestować na przykład tylko przez dziesięć lat. Ciekawi? Zaczynamy! Żeby łatwiej było to wszystko ogarnąć, przygotowałem następujące założenie. Pierwszy punkt to inwestujemy pięćset złotych miesięcznie. No i nasze parametry to czas trwania inwestycji od dziesięciu do czterdziestu lat, czyli ile nasza inwestycja będzie wynosić po dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu latach oraz oczekiwana stopa zwrotu będzie to cztery procent, sześć procent, osiem procent i dziesięć procent rocznie. No i dla każdego z tych wariantów po prostu przeliczę stopę zwrotu, która wyjdzie. Natomiast trzeba też wziąć pod uwagę przede wszystkim rodzaj aktywów, w który inwestujemy. No bo możemy inwestować aktywnie, możemy inwestować pasywnie, możemy inwestować bardziej bezpiecznie, na przykład w obligacje, lub bardziej agresywnie właśnie w akcje czy E T F-y akcyjne. No i tutaj wszystko właśnie zależy od strategii, którą sobie zbudujemy. Natomiast inwestując pięćset złotych miesięcznie, możemy również taki portfel zdywersyfikować. Więcej o tym mówiłem w odcinku, tutaj Wam wyskoczy karta, więc zachęcam do obejrzenia po tym odcinku. Oczywiście link do niego też zamieszczę w opisie, żebyście nie musieli szukać. Natomiast tutaj, tak jak mówię, mamy cztery założenia, z czego właśnie te cztery czy sześć procent rocznie to bardziej bezpieczne, mm, bezpieczne aktywa, w które inwestujemy, a osiem do dziesięciu procent rocznie, no to jednak już trzeba się liczyć z inwestowaniem w akcje, czyli w bardziej agresywne instrumenty rynku finansowego. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy zdecydujemy się inwestować aktywnie czy pasywnie, no to różnica polega na tym, że aktywnie po prostu samodzielnie wybieramy spółki, w które inwestujemy. Mogą to być na przykład spółki dywidendowe lub po prostu jakiekolwiek inne spółki, gdzie kupujemy po prostu pojedyncze akcje, lub możemy wykorzystać E T F-y na przykład na S and P pięćset albo na spółki z rynków, e, rozwiniętych, rynków wschodzących, em, indeks Nasdaq i tak dalej, i tak dalej. To wszystko zależy od tego, jaką mamy strategię. Natomiast my tutaj nie będziemy się dzisiaj skupiać na konkretnych instrumentach, tylko bardziej na założeniach. No i zaczynając od początku, em, tutaj na stronie czy to się opłaca kropka p l jest świetny kalkulator, dzięki któremu możemy sobie w bardzo szybki sposób nasze inwestycje przeliczyć. Oczywiście w wielkim uproszczeniu, no bo tutaj zmiennych jest zdecydowanie więcej, natomiast ten kalkulator pozwala na określenie konkretnej kwoty, którą chcemy wpłacać, e, czy będzie to wpłata jednorazowa, miesięczna, kwartalna czy roczna, liczbę lat, zakładaną stopę zwrotu, kapitalizację odsetek. No i możemy również uwzględnić inflację na poziomie trzech procent, indeksować coroczną wpłatę o na przykład dwa i dwa procent czy jakąkolwiek inną dowolną kwotę oraz uwzględnić podatek Belki. No i możemy też zaznaczyć, kiedy będzie naliczany podatek. My na potrzeby tego odcinka tego podatku Belki nie będziemy uwzględniać, bo naszym założeniem jest opakowanie tego w I K E i wtedy tego podatku od zysków kapitałowych nie płacimy. No i tak, w pierwszym scenariuszu inwestując pięćset złotych miesięcznie przez dziesięć lat przy zakładanej stopie zwrotu cztery procent, nasza kwota, którą wpłacimy, to będzie sześćdziesiąt tysięcy złotych, natomiast kwota do wypłaty będzie to prawie siedemdziesiąt cztery tysiące złotych, więc nasz zysk netto wyniesie czternaście tysięcy złotych. Jak sobie założymy tutaj sześć procent, no to znowu suma wpłat sześćdziesiąt tysięcy, natomiast nasz zysk z inwestycji wyniesie już osiemdziesiąt, w zasadzie kwota do wypłaty wyniesie osiemdziesiąt dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych, czyli nasz zysk będzie wynosił nieco ponad dwadzieścia dwa tysiące złotych. Zakładając osiem procent rocznie, czyli już tutaj wykorzystując bardziej, e, ryzykowne instrumenty jak akcje czy E T F akcyjne, znowu suma wpłat się nie zmieni, natomiast kwota do wypłaty będzie to dziewięćdziesiąt dwa tysiące, no i prawie sto złotych, czyli znowu nasz zysk będzie wynosił nieco ponad trzydzieści dwa tysiące złotych. No i w wariancie najbardziej optymistycznym dziesięć procent, e, nasz suma wpłat wyniesie sześćdziesiąt tysięcy, a kwota do wypłaty będzie to sto trzy tysiące złotych. Więc jak widzicie, no zakładając dziesięć procent rocznie przez dziesięć lat, no to bardzo optymistyczny scenariusz, natomiast w długiej perspektywie jest jak najbardziej osiągalny. Prawie dziesięć lat przy dziesięciu procentach zwrot, stopy zwrotu nasza kwota prawie się podwoi, a nasz zysk wyniesie nieco ponad czterdzieści trzy tysiące złotych, więc całkiem nieźle. Idźmy dalej i załóżmy tutaj teraz lat dwadzieścia i nasza stopa zwrotu cztery procent. No i w takim wypadku wpłacamy dwukrotność tego, czyli sto dwadzieścia tysięcy, do wypłaty mamy sto osiemdziesiąt cztery tysiące. Dalej przy sześciu procentach będzie to dwieście trzydzieści dwa tysiące i prawie dwieście złotych. Przy ośmiu procentach będzie to dwieście dziewięćdziesiąt sześć i pół tysiąca złotych. Natomiast przy dziesięciu procentach ta kwota wyniesie trzysta osiemdziesiąt, prawie trzy tysiące złotych. No do tego miliona jeszcze kawałek nam brakuje, dlatego zobaczmy, co będzie dalej. Załóżmy, że inwestujemy przez trzydzieści lat, a nasza stopa zwrotu, lećmy teraz od góry, przy dziesięciu procentach przez trzydzieści lat średnio rok do roku, no to by był super wynik, no to wpłacając sto osiemdziesiąt tysięcy zostaniemy milionerami i przebijemy kwotę miliona sto trzydziestu dziewięciu tysięcy złotych. Gdyby to było jednak osiem procent, No to w takiej sytuacji do tego miliona będzie nam brakowało jeszcze dwieście pięćdziesiąt tysięcy, no a kwota do wypłaty to będzie siedemset pięćdziesiąt. Przy zakładanych sześciu procentach będzie to pięćset cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt złotych, no a przy tej pesymistycznej wersji czterech procent nasza zysk wyniesie, e, nasza kwota do wypłaty będzie to trzysta czterdzieści osiem tysięcy i prawie dwieście złotych, czyli znowu tutaj prawie podwoimy nasz kapitał. Przy trzydziestu latach, zakładając zwykłe cztery procent, podwoimy nasz, praktycznie podwajamy nasz kapitał, co prowadzi nas do prostego wniosku, że w kwestii inwestowania główną rolę odgrywa czas, a nie kwota. Wiadomo, pojawią się komentarze, że te pieniądze przeje inflacja i tak dalej. Oczywiście może tak być, natomiast jakby średnio cel inflacyjny N B P to dwa i pół plus minus jeden punkt procentowy. A taka anomalia, która zdarzyła się jakby w zeszłym roku i dwa lata temu, nie jest codziennością i zdarza się bardzo rzadko. Więc pytanie, czy, czy ta inflacja rzeczywiście, zakładając stopę zwrotu osiem na przykład procent, będzie aż tak dokuczliwa, czy te pieniądze w tym czasie nie przebiją tego wyniku? Oczywiście, że przebiją, więc trzeba po prostu zacząć to robić, no i skupić się na swojej przyszłości. No i idąc płynnie do ostatniego scenariusza, zakładamy czterdzieści lat inwestycji, stopa zwrotu cztery procent, no i wpłacając dwieście czterdzieści tysięcy, do wypłaty będziemy mieli pięćset dziewięćdziesiąt prawie trzy. Gdybyśmy sobie założyli sześć procent, no to przebijamy milion złotych. Czyli jeżeli są tutaj osoby, które mają powiedzmy dwadzieścia trzydzieści lat i chciałyby już rozpocząć swoją przygodę z inwestowaniem na emeryturę, no to wystarczy, że dzisiaj zaczną inwestować pięćset złotych miesięcznie, na przykład w S and P pięćset, w indeks pięciuset największych amerykańskich spółek, to bez problemu pozwoli średniorocznie uzyskać stopę zwrotu na poziomie sześć procent, no i dzięki temu już uda się odłożyć ten milion. Natomiast tak jak w przypadku większości rzeczy, inwestowanie jest jak działa bardzo taki efekt kuli śnieżnej, gdzie z każdym kolejnym zyskiem, z każdą kolejną dywidendą, która wpływa na nasze konto, my chcemy tego więcej i więcej. Więc pierwszym krokiem jest po prostu rozpocząć, a później będziemy tak planować swój budżet, aby tych pieniędzy na inwestycje było coraz więcej. Przejdźmy do ostatnich dwóch optymistycznych scenariuszy. Stopa zwrotu osiem procent to już jest kwota rzędu milion siedemset pięćdziesiąt siedem tysięcy. No, czyli jak widzicie, tutaj jest to kosmiczny wynik, a zakładając dziesięć procent rocznie, no to będzie to trzy miliony, prawie dwieście tysięcy złotych, gdzie suma wpłat wyniesie jedynie dwieście czterdzieści złotych. No bo całą robotę robi procent składany. Jak sobie tutaj zobaczycie, no to ten procent sobie idzie, idzie i dopiero zaczyna tak po dwudziestu, prawie po trzydziestu latach tak naprawdę wystrzelić i wtedy jakby te odsetki od odsetek robią naprawdę dobrą robotę i ten efekt kuli śnieżnej się po prostu pogłębia.
No i to tyle w tym odcinku. Ten odcinek był bardziej takim luźnym, informacyjnym, na zasadzie takiej, chciałem Wam po prostu pokazać, że inwestując nawet małe kwoty, jaką jest pięćset złotych miesięcznie, w długim terminie można naprawdę wykręcić fajne zyski. Jeżeli ten film Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale. Przypominam o zapisie do newslettera, gdzie za zapis otrzymacie bezpłatny planer finansowy oraz do czytania bloga Wszystko o finansach. Niezbędne linki znajdziecie w opisie. No a teraz już nie przedłużając, będę się z Wami żegnał. Na razie.